Teraz moda na patriotyzm także w sztuce tatuażu. Orły, Polska Walcząca, Powstanie Warszawskie utrwalane są w tysiącach odmian na ramionach, piersi i plecach. Najczęściej takie tatuaże wybierają mężczyźni. Pytanie, czy to tylko patriotyzm na pokaz? Jadwiga Jarzębowicz.
Krzysztof Chodaczyński dwadzieścia lat temu po raz pierwszy postanowił wyrazić swoje historyczne pasje na własnym ciele i wytatuował sobie kozaka na ramieniu. Kilka lat temu zastąpił go powstańcem warszawskim.
Prawa ręka jest, powiedzmy, poświęcona e, motywom patriotycznym, lewa ręka jest bardziej, bardziej poświęcona, e, nazwę to, luźnym tematom.
Patrioci coraz częściej odwiedzają salony tatuażu. Nigdy nie jest za późno na ideały i ozdabianie ciał.
Najstarszym klientem, który sobie tatuował polskiego orła, to akurat kolega mu robił, był pan w wieku bodajże siedemdziesięciu sześciu lat i był to jego pierwszy tatuaż.
Tatuaż jest najstarszym, pierwotnym sposobem oznaczania swojej tożsamości i przynależności, mówi Leszek Koczanowicz, filozof kultury.
Celebruje się zwycięstwa, celebruje się klęski, jak powstania warszawskie, celebruje się heroizm. Jestem, należę do tego plemienia, do tej grupy, więc mam jakieś prawa.
Pan Krzysztof planuje następne tatuaże. Na przedramieniu ma miejsce na kolejnego, tym razem małego powstańca.
Moja rodzina mieszkała w Warszawie podczas wojny i uczestniczyła w powstaniu, także dla mnie to też jest osobiste.
A salony tatuażu rozbudowują galerię patriotycznych motywów. Zapotrzebowanie rośnie.
Na pewno jest dużo yy, orłów polskich, z tym, że ci tacy bardziej ortodoksyjni tatuują sobie orły nawet sprzed trzydziestego piątego roku, kiedy to jeszcze orzeł miał mm, krzyż w koronie.
Taki tatuaż wymaga poświęceń. To bolesny, kosztowny i wyjątkowo trwały sposób wyrażania swojej miłości do ojczyzny. Patriotyzm wpisany w ciało jest ryzykowny, więc dla ostrożnych są inne rozwiązania, bardzo estetyczne. Wrocław, Jadwiga Jarzębowicz.